Witajcie na kanale maigra, Maciej z tej strony, a oto kolejny booster box z Temporal Forces. Pierwotnie nie chciałem otwierać kolejnego booster boxa, ale byłem bardzo zaciekawiony tym, jak te Ace Speki wpadają. My w poprzednim boxie mieliśmy właśnie dwie te Ace Spekowe karty, więc pytanie, czy to będą takie karty, jak kiedyś były, jak one się nazywały? Tam był Jirachi, Amazing Rary. Czy to raczej będą takie karty, wiecie, dość rzadkie i po prostu mieliśmy fuksa. W poprzednim booster boxie też trafiliśmy bardzo dużo, bardzo dużo EX-ów, bo 6. I o, ale mało trafiliśmy ciekawych energii. Trenerek, przepraszam, nie energii. Więc tym razem skupimy się na tym, żeby wyjąć te najlepsze hity i zrobimy sobie porównanie. Jak to nam tutaj wyszło. Dobra. Komony, komony, deskorolka. Mamy pierwszego... O, przepraszam, nie przybliżyłem. Mamy pierwszego Jaksika. Na pewno nie będzie popularny. Te Alola startery to takie meh. Chyba nigdy nie były popularne. Może oprócz sowy. Może oprócz sowy. Dobra, mamy kolejnego itema, kolejnego. 2, 1 i kod. A jak tam u Was? Co się pojawiło? Coś trafiliście w tych paczkach? Jak uważacie, jaka jest jakość druku tych paczek? Bo ja mam cały czas wrażenie, że te paczki po prostu wyglądają jak podróby. No tutaj jakość jest taka nędzna na dole, że to jest masakra. I to się nie zmieniło od pierwszego dnia. Okej. Mamy Ice Specka pierwszego. Heroscape. Tego nie widzicie. Ło! I widzicie, o tym mówiłem, że na to będzie szansa. Tutaj niestety holo w trzecim slocie, ale trafiliśmy Ice Specka i trafiliśmy Snowa w altarcie. Ciekawe, ciekawe. Możliwe, że tych kart jednak będzie dużo i nie będzie problemu, żeby je dostać. A pytanie, na ile one będą grane? Bo jednak te Ice Specki wydają się dość mocne. To są takie po prostu super itemy, nie? Tak to na razie wygląda. <clears throat> O, pomyliłem kubki? Nie, nie pomyliłem. Wiecie, jak pojawią się karty, które każdy musi grać, trochę tych ludzi jednak gra, bo gra mały procent, ale z bardzo dużej liczby osób. Dlatego na turniejach są same tłumy. Bo wszyscy po prostu chcą grać tymi Pokemonami. Dobra, mamy kolejną trenerkę i kolejną trenerkę, dwa rewersiki Miraidon. <clears throat> Trochę dużo tych kubek mi się robi. Ale naprawdę jestem ciekawy, jak te wszystkie karty wyglądają cenowo i ich popularność. Scizor, Steel Wing 70, 20 i 50, nie, to dość mocne. Ale pewnie i tak ogień jest grany.
Ja nie pamiętam, żeby kiedyś była meta, znaczy też nie śledzę, ale żeby była meta taka fest stalowa. Oprócz Sword and Shield Base Set, kiedy wyszedł Zacian i on wtedy palił wszystkich dookoła. Poczekajcie, to powinno być tu. To powinno być tu, już się zamotałem, a to dopiero trzecia minuta. Trafień mamy 4, zobaczymy, czy trafimy drugiego Ice Specka. Jeżeli tak, to znaczy, że one są dość częste. Raczej nie będzie sensu kupować ich w wysokich cenach, no bo po co? Ale jeżeli będą rzadsze, no to kto wie. Jeden na booster boxa to by było tak przystępnie, żeby było i rzadko, i do grania. Ale czy tak będzie, to zaraz się przekonamy. Widzimy, że tutaj już coś ciekawego jest, a nie. Zawsze jaja se robi ze mnie. Bo te tło takie boczne, ten brązowy się przebija przez tą ramkę i się wydaje, że to jest jednak jakiś altart. Dobra, co my tutaj mamy? Biankę. Biankę byśmy mogli trafić. Tiny Latias Relicanth Deadpack. Bianka to jest cool girl z najlepszych generacji, każdy o tym wie. Bardzo niedoceniana za swej przeszłości, ale ona jako jeden z nielicznych nie protagonistów, tylko jak to tam się mówi, też nie antagonista, rywal, jednak coś tam miała wkładu w fabułę. I w pierwszej, i w drugiej części. No i ma fajne side story. Spoko, wszystko spoko. Dobra, tutaj widzę, że coś jest ciekawego. Mamy tak, mamy tak i mamy Walking Wake Full Art. Full arcik zbesztanego Suicuna. No to jest nasz główny Pokémon, nie? No i te full arty już wyglądają fajnie, nie? No zobaczcie, ten już jest ładny. Te przyszłościowe tam jakieś kropki w tle, a tutaj ciekawiej, ciekawiej. Dobra, deskorolka. Deskorolka na pewno będzie grana za dobre, żeby nie grać. Znowu kubki pomyliłem, to powinno być tu, a to będzie tu i tu mamy Koraidona. Koraidon EX. Mamy już zwykłych EX-ów, uwaga, 3. Mamy 3 EX-y, 1 Illustration Rare, 1 Ice Spec, 1 Full Art. Nie mamy za bardzo tych najrzadszych kart. <laughs> Właśnie gołąb wleciał mi w drzwi. Nie w drzwi, tylko w okno. Co za powalone ptaszory. Jezu, ja się wystraszyłem. O matko jedyna. Albo ktoś nim rzucił w okno. No. Ale prędzej się spodziewam, że po prostu ten głupi ptak tu wleciał. Ale po prostu przywalił. Masakra, jak się wystraszyłem. Taki wybuch przy oknie. O matko. Ojej, no o czym ja gadałem? Znowu się pomyliłem w kubkach. Kurde no. Głupi ptaszor.
Jednak Pidove w grze to i wygląda fajnie, i jakiś taki jest przystępniejszy, a te gołębie nasze prawdziwe to są po prostu tępe jak but. Dobra, energię, rewersy, martwe paczki w każdym razie. Czy Temporal Forces będzie kiedykolwiek popularne? No na pewno nie będzie to nigdy poziom Evolving Skies, czy większości setów tych fajniejszych ze Sword and Shield, ale na pewno pomoże to, że nie będzie tego bardzo dużo wydrukowanego. I o tym słyszymy, że... Ojej, cały czas wystraszony jestem, że... O! Ice Spec. Że jednak druki są dostosowane. Prime Catcher jest. Podobno ten najbardziej chciany. Czyli chyba mamy już udowodnione, że mamy dwa ace'y na boksa. W poprzednim były dwa i teraz są dwa. Więc 1 na 18 to nam sugeruje, że będziemy mieć karty w stylu Amazing Rare'ów, czyli będą się trafiać dość często. Nie powinny być super rzadkie, raczej dostępne dla każdego, więc też cenowo nie będą wyglądać nie wiadomo jak. Oczywiście pierwsze dni to na pewno będzie drożej, ale każdy kolejny obniży ich cenę masakrycznie. Pytanie tylko, ile ten set będzie otwierany, bo może wcale nie być tak dużo. Jednak nie ma tutaj takiego Pokemona jak Mewtwo, jak Pikachu, jak... Znaczy no Pikachu jest, ale wiecie, o co chodzi, taki sprzedający set. Excadrill wygląda ekstra. Bardzo fajny art, bardzo mi się podoba. Widziałem go już wcześniej. Chyba jeden z nielicznych artów, które widziałem wcześniej. No ale tutaj nie ma Pokemona, co sprzedaje, nie? Nie ma Charizarda, nie ma Mew, nie ma nic. Są za to Suicuny i one nie wyglądają za dobrze w tej przerobionej wersji. No, Drampa to na pewno nie sprzeda setu. Feraligatr nawet i Metagross nie są jakimiś full artami. Więc po raz kolejny mamy za to legendy z podstawki. No to raczej też nie sprzeda nam tego setu. To mamy tu i mamy Iron Bouldera. Kolejny EX zwykły. No to tak bida, bo mamy tych EX-ów już 4. Więc mam nadzieję, że to był ostatni. Dobra, idziemy tu. Cottonee, Delcaty, Itemek, Iron Hands, Eri. Znowu coś położyłem? Ach, bo nie odróżniam niektórych reversów, wiecie? Nie odróżniam, naprawdę. Zwłaszcza tych future. To jak patrzę na nie, to tych folia jest nędzna. Jak się nie przyjrzę, to nie zobaczę. U, Full Metal Lab. Delcaty. Cinccino, jaki ładny. Dobra, Cinccino Extra.
<laughs> Zawsze wstawiam. Jeszcze Skito. Skido. Skido. Nie, Skido. Skitty. O, Skitty i Meryl. Bardzo fajny art. I tu jest Mr. Mime. Bardzo fajny art. To jest bardzo, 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 bardzo ładna karta. No to z Illustration Rare'ami na razie trafiamy całkiem fajnie. Mało ich jest póki co w tym boksiku, ale może zaraz będzie więcej. Iron Thread i puste. Mamy. Nie brakuje nam jeszcze dużego Illustration Rare? Albo złotej karty brakuje. No to halo, wyskakiwać. Wyskakiwać. Gdzie tutaj coś jest? Bo się niepokoję. Mamy 6 paczek albo 7. I tak naprawdę z Illustration Rare, no mamy te małe Illustration Rare, bo są 3, z reguły są 3. Ale nie mamy nic dużego. Full Metal znowu. Cyk, cyk, Gengar EX. Jak na EX-a wygląda całkiem fajnie. Damage Counter rozdaje, ale to jest piąty EX. My nie chcemy kolejnych EX-ów do grania. My chcemy coś do zbierania. Jeżeli ten set będzie znowu się skupiał tylko na graczach, no to takim będzie mało popularny. Dobra, mamy item. Tu znowu nic nie trafiliśmy, znowu Melmetal. Jest Melmetal, to jest zdechła paczka. Najgorsza paczka to z Melmetalem. Dobra, zobaczmy dalej. Maszynka arabska. O, bida. Kolejna paczka martwa. Zostały nam 4 boostery. A ja tutaj żądam jeszcze dobrych trafień. No jakbyśmy nie trafili, to tak trochę przykro. O, jedna karta mi spadła. Znowu nic. Co to się dzieje? Czyżby pull rate'y były gorsze i po prostu mieliśmy fuksa w poprzednim odcinku? No mam nadzieję, że nie. Ale tu się znowu zapowiada, że nic nie ma. Bianka. No, full art jest zwykły. Jakiś typo. Nie wiem, czy kamera fokusa nie straciła. No, nie jest to coś, za czym bym bardzo tęsknił. Dawać mi coś. I tutaj też nic nie ma. Martwa paczka po raz kolejny. Proszę Państwa, co się dzieje? Ostatnia paczka. I co, złotą kartę dostaniemy i Illustration Rare Secret Rare, tak? Tak? Wow! Nie mamy Illustration Rare'a! No niesamowite. O kurde. O wow. Pull rate'y są gorsze? No powiem wam, że jestem w szoku. Poczekajcie. Co my tu mamy? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tylko trafień. Malutko. Nie trafiliśmy Illustration Rare'a. Jednego EX-a mniej mamy. A full arty? Tak, są dwa full arty. Uuu, boli. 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 Napiszcie, co u was. Boli.